Od sześćdziesięciu dni codziennie rano czytamy Wedy na kanale Nadziemna T V. Budujemy tym samym dyskretny pomost połączenia człowieka z Bogiem. Dlaczego? Cóż, ci, którzy przybywają, ci, którzy wiedzą i ci, którzy mają wybudowany ten pomost, im nie trzeba odpowiadać na to pytanie. Pozostali mogą się dziwić, mogą zadawać pytania. Nie, nie robimy tego dla lajków, sławy, czy też jakiejkolwiek formy fejmu i popularności. Połączenie z Bogiem to jest połączenie z Bogiem. To jest sprawa indywidualna, bardzo dyskretna. Tym samym obserwując, co się dzieje w naszym świecie dookoła, czasami ubolewam nad tym, że ewidentnie tego brakuje. Tworząc projekt Nadziemna T V, wyszedłem z pewną koncepcją, pewnym marzeniem. Dlaczego nadziemna? Ano to dlatego, że z wyższej perspektywy, gdy wybijemy się ponad ludzkie podziały, ponad całe to uwarunkowanie, jesteśmy w stanie zauważyć może nieco lepiej, co się dzieje tak naprawdę na świecie. Jak bardzo zostaliśmy podzieleni i odcięci od źródła. Dzisiaj włączam, be, dzisiaj włączam bezpośrednio, żebyście zobaczyli też, oprócz tego usłysze, usłyszeli pewien przekaz, gdyż rok temu mój dobry przyjaciel Jarosław, który wraz z innymi tutaj reporterzami, reporterami na Nadziemnej, został on niestety aresztowany przez ludzi odciętych od źródła. Ludzi, którzy nie mają empatii, służą bardzo ciemnym siłom, nie chcą pojąć i zrozumieć, czym tak naprawdę jest jedyne prawo słuszne, prawo naturalne, prawo, w którym chcącemu nie dzieje się krzywda i tak naprawdę jeśli nie ma szkody, straty, krzywdy, tak naprawdę nikt nigdy nie powinien ponosić jakichś konsekwencji.
Tym bardziej człowiek, który pomógł setkom ludzi poprzez swoją ciężką pracę, poprzez pracę z medycynami z Ameryki Południowej. Jestem jednym z tych ludzi. Jarek uwierzył w projekt nadziemny i zrozumiał potencjał, jaki jest w tym projekcie. Przez wiele miesięcy pro-, pracował tutaj, prowadził wywiady. Niestety w dniu dzisiejszym od prawie roku spędza czas w więzieniu. Mówiłem o tym niejednokrotnie i będę o tym przypominał tak długo, jak będzie to konieczne. Bo sytuacja, jaka ma miejsce, jest tak naprawdę obrazem naszej społeczności, naszego zaangażowania, jak również naszej ignorancji, naszego pozwolenia na to, żeby psychopaci, którzy dorwali się do władzy, którzy ciągle dzierżą stołki decydentów tutaj w naszym wymiarze, decydowali o sprawach najważniejszych, takich jak nasza przyszłość, nasza godność, nasza wolność. Człowieku, który to słuchasz, zatrzymaj się na chwilę, zostaw, zostaw wszystko, co jest i po prostu proszę cię, zwyczajnie proszę cię o to, abyś się zastanowił. Ale nie przez umysł i programy i uwarunkowania, którymi otacza nas cały ten świat, ale po prostu poprzez poczucie swojego serca i zrozumienie, co tu się tak naprawdę dzieje. W dniu dzisiejszym Jarek, jego żona Karolina oraz nasz wspólny przyjaciel Piotrek będą sądzeni w Czechach. Jest to jedna z wielu rozpraw, jakie się ciągną już od dłuższego czasu, jakie bardzo możliwe, że będą dalej się ciągnąć. Tylko dlatego, że jest to sprawa polityczna, bardzo mocno uwarunkowana przez bardzo ciężkie siły, które robią wszystko, aby tego typu święte medycyny jak ayahuasca i temu podobne nie dostały się do masowego użytku dla gatunku ludzkiego. Dlaczego? Ano to dlatego, że każdy człowiek, który wszedł w duchowe objęcia tego typu doświadczenia, traci połączenie z Matrixem. Traci je, a system nie może sobie na to pozwolić. System poprzez swoje macki lęku oraz uwarunkowanego wpływu w gigantyczny sposób wpływa na całe kształtowanie naszego umysłu społecznego. Wielu z Was już doświadczyło wyciągnięcia wtyczki, ale nie bójcie się. Nie bójcie się mówić o tym, nie bójcie się pokazywać, którędy prowadzi droga. Bo wiecie, po drugiej stronie wyjścia z systemu jest po prostu wolność.
Jednak wielu z nas cierpi na lęk. Lęk przed tym, żeby powiedzieć to, co mu tak naprawdę leży na sercu. Wiem, jak to jest. Wiem, wiem, jak to jest się bać. Ale wiem też, jak to jest po prostu odpalić kamerkę i powiedzieć prosto w oczy każdemu, kto ogląda. Ten świat jest zarządzany przez okultystów, satanistów oraz ludzi, którzy są po prostu odcięci od źródła. Ale to od nas zależy, jak to wszystko się potoczy. Od twojej odwagi, od twojej determinacji albo ignorancji. Zapraszam na czytanie Ved. Jesteśmy na tekście dwudziestym. O, sobie zapalę lampkę. Z rozdziału Karma Yoga. Działanie w świadomości Kryszny. Czytamy Bhagavad- Gita, jest to księga wedyjska, która pochodzi z tak zwanych Ved. Czym są Wedy? Wedy tak naprawdę to są księgi spisywane od tysięcy lat, tysiące, tysiące lat temu. Zapisywane one były w sanskrycie i nie mają jako tako jednego autora. Są to mądrości, które były spisywane przez mistrzów lub też ludzi, którzy obserwowali wielu oświeconych na przestrzeni tysięcy lat. Słowo Wedy oznacza wiedzę. Pytanie jest, czy my zaufamy tej wiedzy i czy tą wiedzę uznamy za mądrość, która może być dla nas pożyteczna, dla ludzi dwudziestego pierwszego wieku. Jestem zdania, że tak. Jestem zdania, że czytając często między wierszami, jesteśmy w stanie tak naprawdę przyjąć wiedzę, której nigdy nie znajdziemy w obecnym czasie, czy to w systemie edukacji, czy to w telewizji, czy to czytając wszelkie inne różne możliwe publikacje. Połączenie wiedzy duchowej ze świadomością, z empatią oraz wiedzą, która płynie z różnych dziedzin nauki, daje potężną moc. Dlatego zapraszam Was do tego, abyście studiowali, niekoniecznie na naszym kanale.
Ale jeśli zaufacie nam, będziecie tu przychodzić codziennie o piątej trzydzieści w tych jesiennych miesiącach jesteśmy tutaj i staramy się odkodowywać to, co jest zapisane w Wedach. Oprócz, oprócz tekstu, który jest tutaj przytoczony, jest również załączone znaczenie, które jest opisane przez Sri Srimad Bhaktivedanta Prabhupada. Pomaga nam to w nawigowaniu przez te niezliczone strony, jak również dodajemy swój własny komentarz, który bardzo często jest po prostu naszą subiektywną interpretacją. Tym niemniej również Ciebie zapraszam do tego, żebyś miał swoją subiektywną interpretację. Nie bawimy się tutaj w narzucanie, demagogię ani dogmatykę. Po prostu otwarty umysł i otwarte serce. Tekst dwudziesty. Ten, kto nie unosi się radością, gdy zdobędzie coś przyjemnego, ani nie rozpacza, gdy spotykają go rzeczy nieprzyjemne, kto posiada niewzruszoną inteligencję i mądrość i zna naukę o Bogu, ten jest usytuowany w transcendencji. Znaczenie. Podane zostały tutaj cechy oso- osoby samozrealizowanej. Pierwszą cechą jest to, że jest ona wolna od złudzenia i nie utożsamia się fałszywie z ciałem materialnym. Wie doskonale, że nie jest tym ciałem, ale że jest fragmentaryczną cząstką najwyższej osoby Boga. Dlatego nie unosi się radością, gdy coś zdobędzie, ani też nie rozpacza, tracąc cokolwiek związanego z ciałem. Ta niewzruszoność umysłu nazywana jest sthira buddhi, czyli inteligencją jaźni. Taka osoba nigdy nie myli swojego wulgarnego ciała z duszą, ani nie uważa ciała za wieczne i nie lekceważy istnienia duszy. Ta wiedza prowadzi ją do etapu poznania kompletnej nauki o prawdzie absolutnej, mianowicie do poznania Brahmana, <clears throat> Paramatmy i Bhagavana. Wskutek tego zna ona doskonale swoją konstytucjonalną pozycję bez fałszywych prób stania się prawnym, równym Panu pod każdym względem. Jest to nazywane realizacją Brahmana, czyli samorealizacją. Taka niewzruszona świadomość nazywana jest świadomością Kryszny. Tekst dwudziesty pierwszy. Taką wyzwoloną osobę nie pociągają materialne przyjemności zmysłowe. Zawsze bowiem pozostaje w ekstazie, radując się w swojej <clears throat> Jaźni. W ten sposób samozrealizowana osoba, koncentrując się na Najwyższym, cieszy się nieograniczonym szczęściem. Znaczeniem. Sri Yamuka, Yamunacharya, wielki wielbiciel świadomości Krszny, powiedział. Tu mamy cytat. Odkąd zaangażowałem się w transcendentalną służbę miłości dla Krszny, znajdując w nim ciągle nową przyjemność, kiedy tylko pomyślę o przyjemności seksualnej, spluwam na tę myśl i usta moje wykrzywiają się z niesmakiem. Koniec cytatu. Osoba praktykująca Brahma Jogę, czyli świadomość Krszny, jest tak pochłonięta służbą swoją miłości dla Pana, że traci ona smak do zmysłowych przyjemności materialnych. Najwyższą z przyjemności materialnych jest przyjemność seksualna. Cały świat kręci się wokół niej, a materialista nie może w ogóle pracować bez tego bodźca. Ale świadoma Krszny osoba może pracować z większym wigorem bez przyjemności seksualnej, której wręcz unika. Taki jest sprawdzian realizacji duchowej. Realizacja duchowa i doznania seksualne nie idą w parze. Osoba świadoma Krszny, będąc duszą wyzwoloną, nie jest przyciągana przez żaden, żaden rodzaj przyjemności zmysłowych. Damy tutaj pauzę i może pobądźmy z tym tekstem jako ludzie, którzy tak, oczywiście każdy z nas wie doskonale, jaką piękną przyjemnością może być miłość fizyczna, nazywana też seksem, ale niekoniecznie musi być też tak nazywana. Na pewno nie jeden z Was usłyszał i praktykował może coś takiego jak tantra, jako forma połączenia energii seksualnej też i jako forma otworzenia pewnego rodzaju bram do tego, żeby wbrew temu, co tutaj jest napisane, uzyskać lepsze połączenie z samym Stwórcą, z samym Bogiem, dzięki uniesieniu praniczny, nie pranicznemu, tylko tantrycznemu. Gdy popatrzymy na nas jako na energię duszy, gdy doświadczymy miłości nie fizycznej, ale duchowej, wówczas fizyczne zbliżenie jest czymś innym niż seks. Jest czymś innym niż gonitwą za zaspokojeniem zmysłów, ale tak naprawdę połączeniem dwóch dusz, które spotykają się w naszym fizycznym wymiarze i dzięki temu, że obie wyrażają intencję połączenia się ze samym Stwórcą poprzez tantryczny akt zbliżenia, mogą osiągać stany, o których Wedy przynajmniej do tego momentu, w którym tutaj jesteśmy i czytamy, nie piszą. Jest to bardzo ciekawe, bo mamy jeszcze przed sobą wiele rozdziałów do przeczytania i oczekuję z niecierpliwością lekką, przyznam, w jaki sposób będą opisywane tego typu tantryczne doświadczenia. Tekst dwudziesty drugi. Osoba inteligentna unika źródeł nieszczęść, które powstają w kontakcie ze zmysłami materialnymi. O synu Kunti, przyjemności takie mają swój początek i swój koniec, więc mędrzec nie gustuje w nich. Znaczenie. Materialne przyjemności zmysłowe powstają w kontakcie ze zmysłami materialnymi, które wszystkie są krótkotrwałe, gdyż krótkotrwałe jest również samo ciało. Wyzwolona dusza nie jest zainteresowana niczym przemijającym. Znając dobrze radość czerpaną z przyjemności transcendentalnych, jak mogłaby zgodzić się na korzystanie, jak mogłaby zgodzić się na korzystanie ze złudnych przyjemności? W Padma Puranie jest powiedziane, cytat: Mistyk czerpie nieskończoną transcendentalną przyjemność z prawdy absolutnej i dlatego najwyższa absolutna prawda, osoba Boga, znany jest również jako Rama. I drugi y, cytat, Srimad Bhagavatam pięć przez pięć przez jeden, gdzie jest powiedziane: Moi drodzy synowie, nie ma powodu, aby ciężko pracować dla zadowalania zmysłów, kiedy się posiada ludzkie ciało. Takie przyjemności dostępne są również jedzącym odchody świniom. Powinniście raczej oddawać się pokutom, aby oczyścić swoje życie, a dzięki temu będziecie mogli rozkoszować się nieograniczonym transcendentalnym szczęściem. Zatem tych, którzy są prawdziwymi joginami albo uczonymi transcendentalistami, nie pociągają przyjemności zmysłowe, które są tylko przyczyną przedłużenia się niewoli w tym materialnym świecie. Im bardziej ktoś oddaje się przyjemnościom zmysłowym, tym bardziej uwikłuje się w materialną niedolę.
Tutaj zakończymy na dzień dzisiejszy nasze czytanie. Jutro kontynuujemy z czytaniem numer dwadzieścia trzy. Bardzo bym chciał poznać Waszą opinię na temat tego, co tutaj jest w tym tekście. Tak naprawdę to jest istotne, co czujecie, w jaki sposób interpretujecie te teksty. Czy umiecie się z tym zgodzić? Czy umiecie się zgodzić z tak radykalnym podejściem? I czy uważacie je może za nieradykalne? Może uważacie je za jak najbardziej akceptowalne? Porzucenie całkowite zmysłów, porzucenie całkowite naszego zniewolenia poprzez porzucenie zmysłów. Kto z Was o tym kiedykolwiek myślał? W jaki sposób możemy myśleć o tym jako o formie wolności, gdy my nie jesteśmy w stanie doświadczać zmysłów? To są bardzo metafizyczne pytania. To są poszukiwania, które doprowadzą do miejsc, w których nasze ego czuje się bardzo niekomfortowo. Jestem tego pewien, bo nieraz zadawałem sobie te pytania. Ale czy ty, drogi słuchaczu, robisz to? Jeśli tak, to jako ten, który zadaje pytania, masz też prawo dostać odpowiedź. Czy chcesz dostać odpowiedź? Świat pozazmysłowy. Wyciągnięcie wtyczki z Matrixa. Zapraszam Was ponownie jutro na sześćdziesiąte pierwsze czytanie. Ja coś czuję, że jutro będzie nasza Przemysława, nasza przyjaciółka czytała, gdyż ona dzisiaj powraca z Malagi. Mam nadzieję, wierzę w to, że miała piękny, cudowny czas. A dla wszystkich Was, którzy są z nami i którzy lojalnie wspierają też naszego przyjaciela Jarka, o którym mówiłem na samym początku dzisiejszego czytania, bardzo Was zapraszam do tego, żebyście wyrazili swoją intencję z serca w stronę tych, którzy trzymają tą pułapkę, którzy decydują, którzy tak naprawdę rzekomo decydują, bo przecież człowiek nie może być prawdziwym sędzią. W tej iluzji może mu się tak wydawać, tym niemniej to jest tylko iluzja, więc wyślijcie światło, miłość oraz zdrowy rozsądek wszystkim tym, którzy tego potrzebują najbardziej, bo to oni odłączeni są od źródła i to oni powodują tak wiele cierpienia i tak wiele niesprawiedliwości na tym świecie. Póki co dziękuję Ci bardzo za dzisiejszą obecność. Jeśli uważasz, że jest to wartościowy materiał, daj łapkę w górę lub gdzieś udostępnij, tylko po to, aby mógł Jarek dostać większą dozę szansy od innych ludzi, którzy mogliby usłyszeć tą audycję. Do usłyszenia jutro. Cześć.